Robert Kubica w czołówce najlepszych kierowców świata według Autosportu. Będzie też o pierwszej aferze z regulacjami na sezon 2026. Partnerem kanału jest sieć torów kartingowych E1 Gokart. Cześć, witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, powrót do Roberta.pl. Autosport ogłosił swój doroczny ranking 50 najlepszych kierowców świata. Wyścigowych, rajdowych, z różnych serii, z całego globu. I jest w nim duże zaskoczenie i zaraz wyjaśnię, dlaczego to zaskoczenie. Na ósmym miejscu znalazł się Robert Kubica. Po raz pierwszy od 2010 roku Robert zagościł w tym rankingu. Nie było go wcześniej, gdy wygrywał na przykład mistrzostwo WRC2, nie było go później, gdy wrócił do Formuły 1, nie było go też w kolejnych latach występów w wyścigach długodystansowych. Dlaczego to dla mnie zaskoczenie? Nie dlatego, że uważam, że Robert Kubica na tą pierwszą dziesiątkę nie zasługuje. Uważam, że zasługuje i to w pełni, być może nawet na wyższe miejsce. Natomiast trzeba powiedzieć, że no to są jednak brytyjskie media, to jest brytyjski ranking, w którym zazwyczaj nie był doceniany Robert Kubica, chociaż trzeba powiedzieć, że w 2008 roku ten ranking wygrał. Został uznany wtedy najlepszym kierowcą świata. Był też w 2006 roku, 2007 na 12 miejscach, a potem w 2010 był na miejscu 9, co jak na 2010 uważam, że było zdecydowanie za niską pozycją. Natomiast teraz Robert Kubica znalazł się na miejscu 8 i biorąc pod uwagę to, że nie jeździ przecież w Formule 1, nie jeździ w takiej topowej serii swojej kategorii, nie jeździ też, no nie jest Brytyjczykiem, nie jeździ pod brytyjską flagą i nie jest może jakoś specjalnie promowany właśnie przez Autosport, to jednak te jego osiągnięcia z tego roku, wicemistrzostwo świata WEC oraz wygranie 24 godzin Le Mans zostały bardzo, bardzo mocno docenione, bo to on jako jedyny z tej załogi AF Corse numer 83 znalazł się w tym zestawieniu. Nie ma tam Yifeia, nie ma Phila Hansona. To właśnie Robert, który przejechał prawie 11 godzin podczas Le Mans, został na 8. miejscu wskazany. To jest naprawdę świetny wynik i ja byłem naprawdę mocno zszokowany, gdy zobaczyłem ten ranking, ale oczywiście bardzo ucieszony i najmniej było może tego zdziwienia w tym sensie, że no wiem, że Robert na tak wysokie miejsce zasługuje i to nie tylko w tym roku, ale w latach poprzednich po prostu. Wreszcie w tym roku te jego starania, te jego umiejętności za kierownicą, ten wysiłek został uwidoczniony poprzez wielkie sukcesy, naprawdę wielkie sukcesy. Są też w tym rankingu kierowcy Ferrari, Ferrari AF Corse numer 50, 51, mamy na przykład Antonio Fuoco, nie ma Antonio Giovinazziego, ale jest dużo kierowców z WEC generalnie, bo aż 9, biorąc pod uwagę serię WEC i IMSA, czyli te kategorię prototypów na długim dystansie, to jest aż 9 kierowców, co też może świadczyć o tym, że te wyścigi długodystansowe są coraz bardziej poważane i jest tam coraz wyższy poziom. Wielkie brawa dla Roberta, całkowicie słuszne umiejscowienie w pierwszej dziesiątce i no co, pozostaje nam życzyć awansu w przyszłym roku. Tak jak powiedziałem, Roberta tam nie było przez 15 lat, więc teraz no fajnie by było, jakby się utrzymał, bo będzie się to wiązało z sukcesami w sezonie 2026. Jeżeli już mowa o tym rankingu, no to trzeba powiedzieć, kto wygrał. Najlepszym kierowcą sezonu 2026 Autosport uznał Maxa Verstappena i chyba tutaj nie mamy żadnych wątpliwości. Nawet brytyjskie media, nawet Autosport mówi, że tak, Max Verstappen był najlepszym kierowcą nie tylko w Formule 1, ale i na świecie. I to on zasługuje na to miano. Na drugim miejscu, no już jest Brytyjczyk, ale nie mistrz świata, George Russell i chyba też zasłużenie, bo trzeba przyznać, on robił niesamowite rzeczy w Mercedesie w sezonie 2025, był mega szybki, mega regularny, zdobywał mnóstwo punktów, no i też zaliczył zwycięstwa, pokazał, że jest prawdziwym liderem Mercedesa i zasługuje w pełni na to, żeby przedłużyć z nim kontrakt nie tylko na rok. Panie Toto Wolff. Na trzecim miejscu Alex Palou, mistrz IndyCar. No tutaj amerykańskie serie są tu naprawdę też docenione, bo z IndyCar mamy 4 kierowców, z NASCAR też mamy 4 kierowców, więc widać, że Autosport postanowił troszkę dopieścić właśnie tę serię, ale jak najbardziej słusznie, czemu nie? Na miejscu czwartym Sebastian Ogier, dziewięciokrotny mistrz świata WRC, też zasłużenie, też mistrz świata tegoroczny i wielkie brawa dla niego. No i potem mamy tercet kierowców Formuły 1, bo mamy na piątym miejscu Charlesa Leclerca, który też w tym swoim Ferrari robił niesamowite rzeczy, no i biorąc pod uwagę jego porównanie z Lewisem Hamiltonem, no to trzeba się zgodzić, że Charles Leclerc na tą pierwszą piątkę zasługuje i tylko życzyć mu, żeby ten rok 2026 wreszcie był ich, wreszcie był ferraryjskim, wreszcie był takim, który da mu realne szanse na walkę o Mistrzostwo Świata, chociaż niestety wątpię. Na miejscu szóstym dopiero został umiejscowiony Lando Norris, dwa miejsca wyżej tylko od Roberta Kubicy, mistrz świata. No jakoś nie znalazł wielkiego uznania, ale też trzeba powiedzieć, że Lando pojechał bardzo dobry sezon, ale nierówny i było tam sporo błędów również z jego strony. Na miejscu siódmym jego partner zespołowy z McLarena, Oscar Piastri, no tu też, chociaż ja szczerze powiem, troszkę niżej bym umieścił Oscara w tym całym zestawieniu, ale okej, niech będzie. W sumie też pojechał dobry sezon. Na miejscu ósmym Robert Kubica, jak już powiedziałem, pierwszą dziesiątkę zamykają Oliver Rowland, to jest Formuła E. Przedstawicieli Formuły E nie mamy wielu, bo trzech w tym zestawieniu całym. Natomiast potem mamy na miejscu dziesiątym Deniego Hamlina, to jest kierowca NASCAR. Łącznie mamy 13 kierowców z Formuły 1 w pierwszej pięćdziesiątce, 9 z WEC IMSA, to się często przenika. Z WRC mamy 5 kierowców, z NASCAR mamy 4 zawodników, podobnie z IndyCar, z Superformuły mamy 3, z Supercarsów mamy 3, z Formuły E mamy 3, z Formuły 2 mamy 3, Z BTCC, czyli do tej serii brytyjskich samochodów turystycznych mamy dwóch kierowców i z DTM-u mamy jednego zawodnika. Lewis Hamilton na miejscu 47. No, z tych kierowców Formuły 1, którzy są w tym zestawieniu, niżej od niego jest Oli Bearman na 48 miejscu, no ale trzeba przyznać, że nawet być może na wyrost jest to 47 miejsce, biorąc pod uwagę tylko osiągnięcia w sezonie 2025, bo według mnie jeszcze kilku innych kierowców Formuły 1 spisało się lepiej od Lewisa Hamiltona, patrząc na ich partnera zespołowego, na ich wyniki na torze, ale no ja tutaj rozumiem, że chcieli Lewisa w ten sposób dopieścić. Całe zestawienie możecie zobaczyć sobie na powrót Roberta.pl, link załączam w komentarzu, w opisie tego filmu, także zobaczcie i no czekam na wasze opinie, czy zgadzacie się z tym rankingiem, kogo byście w pierwszej dziesiątce gdzieś przesunęli, no i też jak bardzo jesteście, a może w ogóle nie jesteście zaskoczeni tym miejscem Roberta, a może uważacie, że powinien być jeszcze wyżej, zresztą tak jak powiedziałem i ja. Mamy, słuchajcie, pierwszą aferę, jeżeli chodzi o przepisy regulacji na sezon 2026. Jest to afera związana z silnikami. Mercedes opublikował dzisiaj nagranie dźwięku swojego silnika spalinowego. Brzmi chyba trochę gorzej niż wcześniej zaprezentowany silnik Hondy, tak mi się wydaje, ale to pozostawiam do dyskusji. Natomiast kilka godzin później gruchnęły bardzo ciekawe plotki. Plotki o tym, że oto Mercedes oraz Red Bull, który przygotowuje swój silnik razem z Fordem, chociaż to będzie takie bardziej partnerstwo tytularne, no ale niech będzie, że oto właśnie Red Bull oraz Mercedes znalazły szarą strefę w przepisach na sezon 2026, która dotyczy współczynnika sprężenia cylindra. On jest był ustalony dotychczas na 1 do 18, w przyszłym sezonie ma 18 do 1, w przyszłym sezonie ma być 16 do 1 i to tutaj zespoły będą musiały się troszkę ograniczyć. Natomiast podobno właśnie Mercedes oraz Red Bull znalazły sposób, aby, i tutaj mamy podobną historię, zaraz pewnie się domyślicie z czym, znalazły sposób, żeby te silniki przechodziły te testy właśnie tego sprężenia cylindra powiedzmy, że stojąc, czyli przy normalnej pracy, natomiast podczas jazdy, podczas osiągania wysokich temperatur ten współczynnik no, jest bardziej korzystny na 18 do 1, co sprawia, że no, jest tutaj pewna przewaga, która jest szacowana na około 15 koni mechanicznych, czyli na okrążeniu standardowego toru to będzie około 0,3 sekundy. No, w obecnej Formule 1 to naprawdę dużo. No i tutaj przede wszystkim larum podniosło Audi, które poszło do FIA. FIA no, spojrzała w swoje przepisy, no i w tych przepisach jest, że no rzeczywiście nie są mierzone te sprężenia cylindra podczas wysokich temperatur, tylko no, po prostu podczas pracy silnika, a rzeczywiście w trakcie osiągania wysokich temperatur przez jednostki napędowe, no to może się jakoś tam zmniejszać. No i tutaj ma być doprecyzowywanie. Audi powołuje się na przepis dotyczący tego, że przez cały czas trwania zawodów przy wyścigu danej sesji bolid musi być zgodny z przepisami. Ten sam zapis, ta sama ogólna reguła przepisów technicznych Formuły 1 była powoływana, gdy mieliśmy te kontrowersje związane z zbyt elastycznymi skrzydłami przednimi, tylnymi, w zależności od sezonu w poszczególnych ekipach. No i wiemy, że FIA obciążała mocno testami statycznymi te skrzydła i wszystko było ok, a potem na nagraniach, na onboardach widzieliśmy, że to skrzydło bardzo mocno przy określonej prędkości się ugina, no, powodując zmniejszenie oporu. Potem FIA jeszcze bardziej zaostrzyła te swoje testy statyczne. No i tutaj jest podobnie. Statyczny test, taki nie w warunkach bojowych, przechodzi, natomiast ten już potem jest, no gdyby to zmierzyć, to byłoby niezgodne z przepisami, więc tutaj FIA ma podjąć działania. Jest tylko jeden mały szkopuł. Jeżeli nawet teraz, już, zaraz FIA podejmie działania, zmieni przepisy, uściśli to wszystko, wprowadzi jakieś nowe testy i tak dalej, co też przecież nie jest takie proste, to trzeba wszystko zastanowić się, ustalić, zobaczyć, czy to będzie skuteczne, to minie dużo czasu, zanim te poprawki, to dostosowanie nastąpi do nowych silników, a przecież z tymi silnikami trzeba już pojechać za miesiąc nieco ponad pierwsze testy, a za 3 miesiące mamy, już niecałe 3 miesiące, no 2,5 de facto, mamy pierwszy wyścig Formuły 1, więc na Grand Prix Australii już raczej tych zmian nie uda się wprowadzić, więc no de facto pojadą pierwszy, jeżeli te plotki są prawdziwe, pojadą pierwszy wyścig 5 zespołów, 4 zespoły Mercedesa oraz Red Bull z dwoma zespołami, czyli łącznie 6 zespołów pojedzie z tą szarą strefą wykorzystaną. Zresztą też mówi się o tym, że Aston Martin wymyślił jakąś taką naprawdę rewolucję, znowu coś Adrian Newey znalazł, co sprawia, że na danych, na liczbach ten ich bolid wygląda kosmicznie, bardzo szybko. No i zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Natomiast jest już pierwsza aferka i myślę, że tych afer będziemy mieli znacznie, znacznie więcej, ponieważ jest to zużycie energii, są tutaj różne rzeczy, które trudno mierzyć, trudno są uchwytne, to nie jest przepływ paliwa, to jest jeszcze coś innego, więc na pewno trzeba się będzie do tego przystosować, nowe wskaźniki, współczynniki i my jako kibice sporo zamieszania też będziemy zapewne z tym mieli. Na koniec dzisiaj jeszcze powiedzmy sobie o numerach w Formule 1. Wiemy, że Lando Norris zmienia swój numer, przechodzi z czwórki na jedynkę. To sprawa tego, że został mistrzem świata i może ten numer 1 wybrać. Max Verstappen wobec tego nie wróci do numeru 33, tylko będzie jeździł z numerem 3, tym, który miał w kartingu, który jest jego ulubionym. Nie mógł go używać wcześniej, ponieważ Daniel Ricciardo jeździł, ale Daniel Ricciardo ogłosił emeryturę, no i Max Verstappen uzyskał zgodę FIA, żeby właśnie z numerem 3 jeździć. Wiemy też, że będziemy mieli jednego debiutanta w sezonie 2026, będzie to Arvid Lindblad, który pojedzie w RB. No i tutaj Yuki Tsunoda wypada. Arvid Lindblad postanowił, że pojedzie z numerem 41, czyli taki jak kierunkowy do Kielc. No to ja już chłopaka lubię.
To tyle, jeżeli chodzi o numery. Pełne zestawienie tych numerów oczywiście znajdziecie też na powrótroberta.pl, gdzie serdecznie zapraszam. Tyle na dziś. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie proszę łapkę w górę, dajcie komentarz, co sądzicie o tym miejscu Roberta Kubicy w rankingu Autosportu. Będę bardzo wdzięczny. Podobno jest jakaś funkcja podbicia nowa na YouTubie, więc jakby ktoś miał ochotę, to będę bardzo wdzięczny. Gdzieś tam w komentarzu można to znaleźć. Subskrybujcie kanał, żeby nie ominęły Was kolejne filmy, powiadomienia i tak dalej. Bardzo dziękuję za wspieranie kanału na Buycoffee, na YouTubie, na Tipply, na Patronite i do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Cześć!